Sprzątanie świata w ten piękny niedzielny dzień. Auta zjeżdżają, przyjeżdżają. A więc tak, z tego kawałka od zapory tutaj do krzaków. O, zebraliśmy tutaj te woreczki. Jesteśmy umówieni z oczyszczeniem miasta tam w Serocku. Komunalny Zakład Oczyszczania mają jutro w poniedziałek przyjechać i zabrać te śmieci. No. A my tutaj relaksik. Teraz kilka chwil odpoczynku i sprzątamy dalej. Zobaczymy, co się będzie działo. Ale tyłek masz cały? Pokaż, kurtka cała? Cała, cała, mama nie będzie krzyczała, spoko. Nic cię nie boli? Trochę noga.